Witam wszystkich. Właśnie przyjechałem nad wodę. Mamy ostatni dzień lutego, jest dzisiaj 29 i przyjechałem sobie z rana zobaczyć, czy te leszcze może będą brały. Mam zamiar dzisiaj posiedzieć do godziny 14, 15, tak za dnia spróbuję. Dzisiaj miało być słońce, ale z tego co widzę, to na razie nie widać, żeby to słońce wyszło. Także będę się rozstawiał w tym miejscu i popróbuję sobie porzucać na metodę. Standardowo dumbbellsy, dzikun, no i działam. No dziś musiałem pożyczyć skuter, bo ten mój się rozsypał i jest u mechanika. Także tym sobie dojechałem dzisiaj. No i czas napić się kawy. Godzina 15 po 8. Nie wiem, co 15, co 20 minut może będę rzucał parę razy, a potem rzadziej będę to przerzucał. No zobaczymy, może jakaś ryba podejdzie. Ubrałem sobie szelki już na klatkę piersiową w razie czego. Może uda się nagrać jakieś branie za dnia. Zobaczymy. Jeszcze 5 minut i przerzucam. 4 razy przerzucę sobie tak częściej, co 15 minut, a potem już zostawię na dłużej. Także jeszcze chwila i przerzucam. No i mamy około godziny 8:30 i dwa zestawy przerzuciłem. To się ustawia, tutaj piszczy. No i dochodzi godzina 9, na razie bez brania. Jeszcze 5 minut i to przerzucę. No i czas na przerzuty jest około godziny 9. Przerzucam i za jakieś 20 minut ponownie będę przerzucał i wtedy zostawię zestawy na dłużej, może na godzinę. Także działa.
A więc dwie wędki przerzucone i tak za pół godzinki przerzucę po raz kolejny i potem zostawię to na dłużej. Tak to planuję zrobić. Idę się trochę przejść. Troszeczkę wiaterek wzmaga od południa. Tutaj tą falę widać i czuć ten wiatr. Ale tam za mostem, ale tutaj za mostem jeszcze tego nie odczuwam. Jak jest południowy wiatr, to za mostem raczej aż tak nie wieje. Z tej strony właśnie. Mamy zaraz godzinę 9:30 i słońce się tutaj przebija. Może to się rozjaśni. Także mamy 9:35 i przerzuciłem zestawy. To się ustawia. No i czekamy. O 10:30 najszybciej przerzucę. Mamy godzinę zaraz 10:30 i będę przerzucał dwie wędki. No i wtedy o 11:30 lub 12:00 przerzucę kolejny raz. Słońce fajnie wychodzi co jakiś czas.
Ale póki co na zestawach jest totalna cisza. A więc wędki dwie przerzucone. Także mamy godzinę 10:35. Przerzucę o 12:00, zostawię to na taki dłuższy czas i zobaczymy, czy cokolwiek uderzy. Mamy godzinę zaraz 12 i jak na razie nie ma nic konkretnego, żadnych brań. Na lewej wędce miałem parę takich piknięć, ale to raczej takie płociowe branie było. Chyba że to wiatr robił, ale nie wiem. Czyli jeszcze 10-5 minut i przerzucam dwa zestawy. Słoneczko wyszło. Jeszcze bardziej. Niebo się takie w miarę czyste zrobiło. I tak mówię, posiedzę do 14, może do 15 zobaczę. Póki jest ciepło, to spoko się siedzi. No i dwie wędki już przerzuciłem. Jedną i drugą. Mamy 5 po 12 i chyba do 14 tak będę trzymał te wędki. Może jeszcze raz przerzucę, zobaczę. Póki co nic konkretnego się nie dzieje. Tyle, że pogoda się fajna zrobiła. To jedno dobre. Mamy godzinę po 13 i póki co nic nie bierze i chyba nic nie weźmie. Do tej 14 posiedzę i będę się zawijał do domu. No tutaj taki pan przyjechał połowić sobie na dwie godzinki. Popróbować. A ja jeszcze poczekam pół godziny i zawijam do domu. No i mamy godzinę 14. Pomału będę zawijał się, nic nie uderzyło. Może do wieczora, może coś tam za ciemnego by wzięło, ale nie chce mi się już siedzieć. Także powoli stąd będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.